Galeria handlowa New Eden jest na wprost, ale uważaj, niedaleko będzie przejeżdżał burmistrz Callahan, więc pełno jest blokad.
Hej, siemanko, ludziska, z strony Magic i witam was w szóstym już odcinku z gry Mirror's Edge na moim kanale. Dzisiaj będziemy przechodzić rozdział 5, tak standardowo. Wszystkie odcinki, numer odcinka odjąć 1 to numer rozdziału, także. Ponieważ w pierwszym odcinku był prolog, ale tego raczej nie muszę tłumaczyć. Dobrze, niepotrzebnie chyba zlazłem z tego czegoś, ponieważ i tak musimy tam do tej rury dolecieć. Siup. I ogólnie postanowiłem zrobić coś takiego jak licznik śmierci w tej serii od tego odcinka.
Powinno być przejście na kładkę między sekcją 3 i 4.
Co prawda już nie zostało nam wiele rozdziałów do przejścia, bo tam chyba, nie wiem, może ze 3. Ale myślę, że będzie to fajne urozmaicenie. A później będziecie mogli się w komentarzach <laughs> chwalić swoimi wynikami <laughs> i mówić, jakim to ja jestem cieniasem.
Na łączach C nadchodzą następni niebiescy.
No wejdź w końcu, Faithy. I dowiedziałem się, że faktycznie faith znaczy wiara. Także to też taka ciekawostka. Nie strzelajcie do mnie. Wow. A to było słabe.
Powinno być przejście na kładkę między sekcją 3 i 4.
4. Się 3, 4 mówi. Siup, siup. Tym razem już szybciej.
Na łączach C nadchodzą następni niebiescy.
Kic. Prawie, prawie, że przeskoczyłem. Ła, nie strzelajcie.
Zejdź po torze czwartym na następne schody. W pobliżu powinna być alejka. Wracaj na dach. Tam twoje miejsce.
Dokładnie. Nie strzelajcie. Fuck, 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 fuck.
W dupę jeża Faith, rusz się. Nie daj się Mierzyć tej ptaszynie.
Tędy?
Alejka jest tutaj, widzisz? To ruszaj.
A, widzę, dobra. Mogłem zjechać z góry po tyrolce, ale kij z tym. W sumie nawet nie wiedziałem, że da się tędy zejść. O Jezu. My eyes! Nieźle, nieźle. Na razie tylko jedna śmierć. Bardzo głupia, ale nieistotny szczegół. Fajnie światło się odbija, wszystko ładnie. Kolory walą no, jasne kolory dają po oczach. W ogóle fajne kontrasty są w tej grze. Głównie biały i czerwony, ale inne kolory też można tu znaleźć, także... Oj. Winda ta znajduje się pod kontrolą CPF. Prosimy o spokój, wkrótce udzielone zostaną dalsze instrukcje. Tak. Cyk. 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 I ogólnie ta seria, którą zacznę w kwietniu, ona będzie bardzo długa. Więc nie spodziewajcie się, że szybko się zakończy. Bo to naprawdę będzie się ciągnąć. Może nawet i do 2016, jeśli będę gdzieś często wyjeżdżał na wakacje. Oj. Którędy oni mnie prowadzą? Tędy. Jakoś... Dobrze szedłem. Jo. Proszę mi wyjść z tej gry. Co tam? No co ona robi? Dzięki, Fejfi. Zginiesz przez własną głupotę teraz. A nie przez moją, jak raz.
Przed tobą niebiescy zajmują dach. Chyba będziesz musiała powalczyć.
No. Ja cię naprawdę nie rozumiem, Faith. O, witam. Uiii. Siup. Co tam? Ups, nie tędy. Szybciej, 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 szybciej. Wow, chyba pierwszy raz udało mi się bez pokonywania ich to przejść. Boom.
Nieźle ci idzie. Do celu jeszcze kilka przecznic.
A. To na rurę miałem wskoczyć. Tutaj, po boku.
Nie rozumiem spadków FPS-ów w takich miejscach. No naprawdę, 25 FPS-ów. 59. Dziękuję. Przejdź po dachach do centrum handlowego, przebij się przez niebieskich. I nie ma kropki na końcu. Uuu, to się nie postarali. O, tutaj wiem, co trzeba zrobić. Nie pamiętam, w którym miejscu dokładnie. A właśnie. Nie, myślałem, że to coś innego, inne miejsce. Ogólnie dalsza część tego rozdziału tam w atrium handlowym, tak, w tym rozdziale będzie atrium handlowe, to tamta część materiału została nagrana wcześniej. Ze względu na to, że musiałem ją ukończyć tak czy siak, więc żeby móc zacząć to od nowa. Wow, bunny hop. Więc to nagrywam później niż tamtą część. Więc rozumiecie. Przywitanie to będzie w ogóle, co prawda przywitanie wytnę, ale będziecie tam mieć parę informacji, których nie chcę teraz mówić już. Przydałyby się na początku filmu, ale... Nie no, to nie tutaj. Tutaj. Nie wiem, czemu ciągle wciskam tego taba, jestem przyzwyczajony już do CS-a i Team Fortressa. Jeśli chcecie CS-a albo Team Fortressa na moim kanale, to też piszcie w komentarzach, bo chcę wiedzieć, co wy chcecie. Chcę, co wy chcecie.
Wycofanie się. Teraz już chyba dasz radę wejść na teren galerii Magic.
Bo jednak to widzowie tworzą kanał na YouTube, a tak naprawdę, więc... Może nie do końca to się sprawdza w przypadku takich małych kanałów jak mój, ale jednak chodzi o wasze zadowolenie. Żebyście to wy chcieli to oglądać. Siup. Gdzieś tu jest torba. A ja mam to w dupie. Kit? To by w ogóle była beka, jakby zginął upadając w ten sposób. To by było strasznie słabe. Strasznie słabe.
New and mail, right bright, making the city dive. Callaghan Finis Coronat Opus. Bank Credit National. Do you dream of an apartment on coś tam drive? O, wykrzyknik. Szczurek. Dzień dobry. Wejdziesz tu. Aha, tędy, okej. Oj! <laughs> Tego się nie spodziewałem. Już chciałem to powtórzyć, ale skoro nie muszę, to po co? To była torba. Cyk. Okej, i od tego momentu dalej już mam nagrane, więc zapraszam was do obejrzenia drugiej części materiału.
Miał się tu spotkać ze swoim koleżką w atrium, nie? W takim razie idź naprzód.
Hej, siemaneczko, ludziska, z tej strony Magic i witam was w...
Miał się tu spotkać ze swoim koleżką w atrium, nie? W takim razie idź naprzód.
Witam panią. Witam was w kolejnym odcinku z gry Mirror's Edge. Gramy piąty rozdział. I w sumie nie pamiętam, co było ostatnio.
Radio oszalało.
Pamiętam, że jechaliśmy pociągiem <laughs> i tyle. Że jeśli chcecie wiedzieć, o co chodzi w fabule, to zapraszam oczywiście do obejrzenia poprzedniego odcinka. Nie wiem, czy tu kurde za głośno nie będzie tego.
Faith, o tym nic w radio nie mówili.
O, przepraszam za to cięcie, ale sprawdzałem audio. Tędy, tędy.
Wspinaj się na górne piętra.
Spoko. Ogólnie chciałbym powiedzieć, że niedługo na kanale będzie niespodzianka. Czemu przez tak długi czas nie było filmów? Tędy nie? A tędy. Czemu przez taki długi czas nie było filmów? Po prostu jestem chory. Tak, jestem chory.
Na szczycie kolei jest rejon
Teraz pewnie po moim głosie też słyszycie, że <clears throat> trochę gorzej jest. Ale już wyzdrowiałem, także prawie, praktycznie, no. <laughs> Można nagrywać znowu. Kurczę, denerwuje mnie to, że ja sam siebie nie słyszę i to trochę dziwne jest takie.
Myślisz, że Roper cię wystawił?
Bo niby słuchawki mam na 2% głośność, ale tak jest głośno masakrycznie. Gdzie teraz? Tu? Nie tu. To gdzie? No musi być tu.
Właź wyżej, Faith.
Aha, powiedz mi, którędy. Kurde. Może... Też nie? No jak to nie? No jak to nie? Co wy mnie tu kantujecie? No proszę państwa. Nie oszukujmy się. <clears throat> Jakieś kaszlenie będę wam usuwał z filmu, także wyciszał będę. Żeby waszych biednych uszu nie ranić. I patrzcie, tak idealnie się zatrzyma. Iu. Właśnie, zacząłem mówić o tym, że będzie nowa seria. Będzie nowa seria już niedługo, za pół miesiąca. Ale to się dowiecie w swoim czasie z czego i dlaczego. Bo taki pomysł mam. Wołam istot.
Mają karabin.
Nie, nie karabin, nie karabin. Karabiny są złe. Tędy? Nie, nie tędy. Zostawcie mnie. Hejo! Ale się. No zostaw go! Ojej. O.
Mają karabin maszynowy.
Jo, jo, jo. Zostawcie mnie. No. Sobie jedźcie. A daleko ode... Tu winda? Nie. Nie działając. Co? Tędy? Fuck. Co ja robię? Ja pierniczę. Wal się, kurde. Ring!
Fuck, to jest kuloodporne szkło. <laughs> Mogę postrzelać z karabinu? <laughs> A co panowie, jakiś problem? Bo ja tu żadnego nie widzę. Poza wami. Zdechł. Au.
Według Drake'a powinno być jeszcze wyjście po drugiej stronie atrium. Musisz tam dotrzeć,
<laughs> No jest jeszcze amunicja. Gin. Au. Au. O, dobra. Kij z tym. Ja naprawdę myślę, że to tu trzeba się dostać. A może ja mam właśnie zejść? Jo. Ups. Nie, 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 nie. Nie. Wal się! Walcie się! Biegnij, biegnij, biegnij! Kurde. A, okej. Czyli to jednak nie o to chodziło. No strzelajcie, strzelajcie. U. Gdzie ja się tu wziąłem? Czemu nikogo nie ma? A może po prostu... Nie no. Serio? Serio? To ja tu siedzę od 5 minut i... Grrr. Niemiło. Oh fuck. No dobrze, spróbujmy jeszcze raz. Na spokojnie. Nie powiem, kto tu jest podejrzany. Z buta. Co się będę cackać. Siup. O, jak pięknie. Ops. Tu, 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 tu. Kobieta stoczyłaś się. Siup. Co ja zrobiłem? Rura.
Jeszcze jedne drzwi.
Chyba mój mały kumpel wrócił.
Myślisz, że to on?
Nie wiem, ale znam kogoś, kto wie.
Zostawiam wam sam na sam ze scenką. W końcu jakaś scenka, no nie? W końcu coś na temat fabuły. Dobrze, no to oglądajcie. W każdym razie komentujcie, subskrybujcie, lajkujcie, oceniajcie i na razie.